W Kaboom City zapadła noc. Pojazdy patrolują cały teren. Dzięki nim mieszkańcy czują się bezpiecznie. Wśród nich jest również ten największy.
TigerBot! Pamiętasz tę ostatnią bitwę, w której zagrał główną rolę?
O tak, TigerBot był wtedy nie do pokonania. Chciałbym kiedyś móc nim pokierować. Czy myślisz, że to możliwe?
Kto wie, być może kiedyś będziesz miał okazję. Porozmawiamy jutro o tym z Will Kidem. Oho, coś się dzieje! Wzywają nas!
Ruszajmy do kwatery głównej! Nagle za drzewami wychodzi tajemnicza postać. To jeden ze szpiegów złoczyńców, który rozmawia przez komunikator.
Mistrzu, widzę cel. TigerBot jest zniszczony. Czy rozpoczynamy operację?
Tak, przystąp do realizacji planu. Robi się.
Szpieg daje znak i w tym momencie pojawia się mnóstwo złoczyńców. Pojazdy gotowe, czekają na sygnał.
W takim razie działamy.
Wild Kid i jego pomocnik zostają zaatakowani z zaskoczenia. Następnie związani, co uniemożliwia im dalszą obronę. I nie próbujcie kombinować.
Wszystko idzie gładko.
Następnie złoczyńcy otoczyli Tigerbota. Skorpion chwycił go swoimi szponami, ale jeden z mechanizmów zepsuł się, powodując gwałtowne szarpnięcie. Jednak to nie przeszkodziło im w przechwyceniu pojazdu bohaterów.
Spokojnie, użyję tyle siły, ile trzeba i zabierzemy go, zanim ktokolwiek się zorientuje.
Złoczyńcy sprawnie manipulują urządzeniem przeciwnika. I po chwili TigerBot zostaje zaciągnięty do kryjówki złoczyńców, a jego piloci uwięzieni.
Genialnie. Teraz zajmijmy się robotem.
O nie, ktoś ukradł Tigerbota! Muszę szybko powiadomić resztę. W Kaboom City rozpętało się zamieszanie. Czy superbohaterowie zdążą na czas, aby powstrzymać złoczyńców i odzyskać swój największy pojazd?
Wygląda na to, że mamy drobne uszkodzenia. Szefie, mechanizm paszczy jest zepsuty. Nie zamyka się poprawnie.
Naprawcie to! Nie możemy pozwolić, aby coś tak drobnego pokrzyżowało nam plany.
Nie uda wam się to. Superbohaterowie przyjdą po mnie i po Tigerbota.
Och, spodziewamy się tego, młody bohaterze. Ale do tego czasu TigerBot będzie już pod naszą kontrolą. <laughs>
Złoczyńcy kontynuują pracę nad robotem, próbując zrozumieć i zreprogramować jego systemy.
Musimy natychmiast zwiększyć nasze patrole. WildTigerbot został skradziony, a Wild Kid jest w niebezpieczeństwie. Nie możemy sobie pozwolić na kolejne zaniedbania.
Rozumiem. Czy mam uruchomić dodatkowe patrole pizzakopterem?
Tak, chcę, aby Pizzacopter latał nad miastem przez całą noc. Monitorujcie każdy ruch. Złoczyńcy muszą myśleć, że jesteśmy wszędzie.
A co z lądowymi patrolami?
Uruchomimy ciężarówkę, niech przemierza główne ulice miasta. Każda niezwykła aktywność powinna być natychmiast raportowana.
Tak jest.
A ja biorę się do pracy nad nową wersją Tigerbota. Tym razem będzie niebieski, z dodatkowymi zabezpieczeniami przeciw kradzieży.
Nowe zabezpieczenia? Co masz na myśli?
To będzie system, który pozwoli Tigerbotowi na automatyczne rozpoznanie swojego pilota.
Brzmi świetnie.
Nowy Blue Tigerbot musi być gotowy do działania jak najszybciej. Nie możemy pozwolić, aby złoczyńcy zaatakowali przed nami.
W tym samym czasie złoczyńcy poświęcają czas na planowanie i przygotowanie ataku, korzystając ze sprzętu skradzionego superbohaterom.
Pamiętajcie, pojazd, który zdobyliśmy, daje nam przewagę. Musimy go wykorzystać strategicznie.
Moi drodzy, nowy Tigerbot jest gotowy.
Wow, robi wrażenie! Jest bardzo podobny do wcześniejszego.
Podobny, ale też zarazem inny. A jak się błyszczy?
Dokładnie, ma ulepszenia, o których wcześniej Wam wspominałem. Uwaga!
Jestem gotów na tajną misję i ostateczne starcie ze złoczyńcami.
Tak jest! Jesteśmy gotowi!
Superbohaterowie, w tym Enigma, gromadzą się, aby obserwować bazę złoczyńców. Blue Tigerbot stoi gotowy do akcji.
Wszystkie jednostki w gotowości. Pamiętajcie, naszym głównym celem jest odzyskanie Tigerbota i uwolnienie Wild Kida. Blue Tigerbot, jesteś gotowy?
Systemy w pełni operacyjne. Gotów do działania. Mamy potwierdzenie, że Wild Kid jest przetrzymywany w środku. Musimy się tam dostać, omijając główne patrole.
Dobrze, podzielmy się na dwa zespoły. Jeden zespół z Blue Tigerbotem zaatakuje od frontu, by zwrócić uwagę, a drugi wejdzie tyłem i uwolni Wild Kida.
Gotowość potwierdzona. Rozpoczynam operację. Blue Tigerbot prowadzi atak, kierując się na wprost. Aktywacja trybu atak. Przygotowanie do neutralizacji zagrożeń.
Oszołomieni złoczyńcy nie wiedzą, co się dzieje.
Alarm! Do obrony! Uruchomcie wszystkie działa obronne! Nie możemy się teraz poddać!
Złoczyńcy szybko zajmują pozycję, uruchamiając swoje pojazdy. Zaczynają atak w kierunku Blue Tigerbota.
Lodowe kule w katapulcie. Celuję w jego główne moduły napędowe.
Kula z działa eksploduje na Blue Tigerbota, ale jego pancerz wytrzymuje uderzenie. Pojazd aktywuje swoje haki, które zaczepiają się o pojazd złoczyńca.
Uważajcie! Ten robot jest silniejszy!
Spróbuję przejąć kontrolę nad systemami i zablokować jego sygnały.
Jednak Blue Tigerbot jest zabezpieczony na tyle, aby kontynuować atak, niszcząc wszystko przed sobą. I tym samym ostatecznie pokonuje złoczyńców.
Doskonale, przełamałeś ich obronę.
Superbohaterowie uwalniają Wild Kida oraz jego kompana. Dzięki, przyjaciele!
Brawo! Po raz kolejny dzięki naszej wspólnej sile, odwadze i determinacji superbohaterowie Kaboom City pokonali złoczyńców, broniąc miasta i jego mieszkańców przed zagrożeniami.
Hip, hip, hurra, hurra, hurra!